Cześć ludziska, tutaj Pajter, no i jak widzicie znajduję się w nowym świecie skyblockowym, tylko tym razem to będzie nieco inny skyblock, iż będę grał skyblock na modzie, który się nazywa, powiedzmy paczka modów się nazywa Sky Factory 2. Ja oczywiście nigdy nie grałem jeszcze na modach, no i będę chciał w końcu zacząć, a wiecie, ja lubię skyblock. No i tak sobie pomyślałem, że zacznę, ale będę grał praktycznie z takiej perspektywy noba, ponieważ ja dosłownie nie wiem, co tutaj można robić, jak w ogóle robić jakiekolwiek mechanizmy na tych modach, bo wiecie, paczka modów jest niesamowicie duża, ogólnie ona się składa z ponad 150 modów. No i zobaczymy, jak mi ogólnie to wyjdzie. Jak tutaj widzicie, stoję na drzewie i nic poza tym drzewem i tymi książkami, które tutaj mam w ręku, w inwentory, jak widzicie, inwentory też jest podwójne, to nic nie mam, co nie? Ale może zanim tutaj zacznę, zobaczymy, co tutaj są w ogóle za książki. Tutaj typowo takie książki dla, powiedzmy, paczki modów, gdzie tutaj wyjaśniane jest, co i jak się kraftuje. Dobra, bynajmniej takie coś. Auto Enchantment Table. O, to akurat tego też nie wiedziałem, że takie coś jest. Różnego rodzaju jakieś pułapki na niedźwiedzie. Wielki przycisk, tutaj jakiś, nie wiem, block breaker. O, takie coś to na pewno się przyda do kopania kobla. Ciekawe, czy w ogóle ogarnę to wszystko, aż się trochę obawiam, że nie ogarnę. Także jak już graliście na przykład na tym modzie, to możecie mi polecieć, co mogę budować w ogóle jako pierwsze, jako następne, co się w ogóle do tego przyda. Zobaczcie, tutaj są w ogóle instrukcje do wszystkiego, bądź nie, aż 82 strony. Może tutaj nie będę aż wszystkiego po kolei na tym odcinku zaglądał, ponieważ do tego tak czasu nie ma, ponieważ też nie będziecie chcieli oglądać 82 strony tej oto książki. No i dobra, co mamy? Tu mamy książkę questów, czyli książkę zadań, gdzie musimy zdobyć sapling, tak? Sadzonkę, crafting table i jakiś ten. Jakieś te EQ. No i dobra, o, tutaj jak widzicie Mamy, powiedzmy, crafting table w nieco inny sposób. Stół do craftingu, który wygląda rzeczywiście jak stół. Dobra, ja może nic nie będę gadał, będzie może w trakcie tego wszystkiego będziemy po prostu patrzeć co i jak, co nie? Jak to wszystko się zdobywa. Jak wiadomo, początki są nudne. A to co, fajerwerki? Fajerwerki? No, dobra. Łops. Mapa jeszcze nieco się nie zaktualizowała. I ten. Czekajcie, gdzie ja tu mogę iść? Też się obawiam, żebym nie spadł. Mam nadzieję, że nie będę miał dużo, dużo lagów. Czekajcie, co my tu mamy? Bo tutaj już chyba dalej nie mogę iść. Także może zrobię sobie najpierw parę bloczków. Robimy sobie crafting table. Ej, czemu te <gasps> Jest sapling! Dobra, ja, żebym go nie zmarnował. Kurczę, trochę irytujące jest. Irytujące jest trochę to właśnie. No, jak to się zwie? No, podwójne ten EQ. Oto. W ogóle tutaj jest zamknięte, czyli to jeszcze mogę pewnie odblokować. Czekajcie, gdzieś widziałem, tutaj miałem sadzonkę. Czyżbym już ją stracił? Mam sadzonkę. Dobra, mamy sadzonkę. Teraz muszę jeszcze zajrzeć do tej książki. Żebyśmy zrobili takie coś i takie coś, okej. Zobaczymy, czy mi to wyjdzie. Dobrze to robię? Poczekajcie. Aż kurczę nie ogarniam tego. Dobra, dwa sticky i takie coś. Jakiś stół skraftujemy. Do czego mi to będzie potrzebne? Patrzcie, za każdym craftingiem lecą fajerwerki. To też jest lolne. Też jest niezłe. Dobra, to mogę już postawić, czy nie? A. Nie, do tego jeszcze coś mi na pewno będzie potrzebne. Pajter, ogarnij się to. I to. A, dobra. To czyli... Dobra, jedno chyba wystarczy. Nie chcę marnować tutaj drzewa, bo nie wiem, czy mi No. Czy te drzewo mi ogólnie wyrośnie? Już w tym momencie chyba nie wyrośnie, źle postawiłem. Kurczę. Jakieś dwie książki nowe mi doszły, które chcę zaraz zobaczyć. Trochę marnuję drzewo, ale to szczegół, czekajcie. Mogę to odbudować? Czy mogę to odbudować? Tak, mogę. No i zobaczcie, to jest taki nieco inny crafting table. Ale co my tu mamy? Co ja tu klikam? Łuk? Czy co? Nie wiem, co to ma być, nie wiem. Stencil table. Nie wiem w ogóle, co tutaj mogę z tego robić. Myślałem, że to jakiś normalny crafting table. Co my tu mamy? Boże, taki jestem trochę nieco obeznany. Nie jestem obeznany, powiedzmy, z tym. No i zobaczymy, czy mi to wyjdzie, kurczę. Dobra, może zajrzę najpierw w te oto książki. Zobaczymy, bo one mi nowe wyszły. Tak, materiał, który potrzebujesz. To czyli tak, drzewo. Modifier. Dobra, to wiadomo, że to będę potrzebował. To jest wszystko opisane. Dobra. Ja to sobie będę zaglądał później do tego, bo wiecie, jak już mówiłem, to zajmie trochę czasu. Czytać też mi się tutaj nie chce, a tymczasem, kurczę, nie mam drzewa, żeby ogarnąć skrzynkę. Patrzcie, ile tutaj jest tego. 174 stron różnych rzeczy, które mogę mieć. Jakieś różnego rodzaju kolorowe bloki, które wiadomo, niektóre wyglądają podobnie jak już nam znane, tylko że pokolorowane. Ale na przykład te wszystkie inne rzeczy, takie coś, czy tam takie coś, ej, nie wiem, do czego w ogóle to jest. No ale to wygląda jak jakiś klucz, francuski płot, nie wiem. O ja, od koloru do wyboru, ile tutaj tego jest. A to co? To jest Silverfish Imprinted Crystal. O ja nie wiem, czy ogólnie ogarnę to wszystko, to co to za bloki. Boże, tyle stron tego wszystkiego do poznania. Nie wiem w ogóle, jak długo mi to zejdzie granie na tym, czy to w ogóle będzie sprawiało mi przyjemność grania i odkrywania tych modów. A teraz cóż. Czekamy chyba na drzewo, co? Jak myślicie, urośnie one mi? Czekajcie, zajrzę jeszcze może do tej książki. Wiem, to jest trochę nudne. Tu jest jakiś inny pattern chest. Nie wiem do czego, jakaś fajna inna skrzyneczka. Okej, Tool Forge.
Tak i tak. Ostro, dużo tego jest, dużo tego jest. Co to jest? Sticky, o ja, jakieś sticky rurki po prostu z tego. Z trzciny cukrowej. Ja, jakie tutaj w ogóle kształty tutaj są tego wszystkiego, to mi się podoba, nie wiem, co to jest. Jakiś piecyk, tak? Okej. Nieautomatyczna przepalarka. Książka. Co tu tak się kraftuje książkę? No to nawet będzie łatwo. Nawet będzie łatwo. Nawet będzie łatwo. Dobra, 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 dobra. Ja w tym momencie chyba utnę i poczekam, aż mi drzewo urośnie, abym mógł robić dalsze rzeczy. Także, no, to za chwilę, tak? A jeszcze co wam chciałem pokazać, zobaczcie. Z tyłu wyrósł mi jakiś dziwny ogon. Jakiś ogon mi tutaj wyrósł, nie wiem, co to ma być, jakaś jaszczurka. Trochę obrzydliwe wygląda. Jeszcze nie wiem, jak to wyłączyć, bo tak to po prostu się zrobiło. O, dobra, czekamy, aż mi drzewo rośnie. Teraz mamy noc, także nic nie wyrośnie. Dzień szybciej to rośnie, także widzimy się za chwilę. No i jestem tutaj z powrotem, jak widzicie, urosło mi zarąbiste drzewko. No i tutaj w tej fioletowej książeczce zobaczyłem, że mam właśnie te różnego rodzaju zadania. No i tutaj musiałem skraftować tak zwany kruk, który oto tak wygląda. I zaraz wam pokażę, jak się go kraftuje, tylko muszę najpierw narąbać tego drzewa. Ja nie chcę też za bardzo ucinać tego wszystkiego, ponieważ jak wiecie, ja tutaj, jak wspomniałem, będę zaczynał praktycznie na świeżaka to wszystko i tak naprawdę ja nie wiem, co tutaj można uzyskać z tych modów. Dlatego też jestem bardzo ciekawy, jak mi to w ogóle wyjdzie. Zobaczcie, tutaj macie sticky i kraftuje się takie coś, nie? A do czego to jest? A mianowicie, zobaczcie, jak macie tutaj liście, to pozwoli wam, no jak to się zwie, że otrzymacie więcej jakichś tam liści, jak i również, już wam tutaj przeczytam, jakiś, nie wiem, silkworm, to mi coś brzmi na jakieś robaki, nie wiem. No i także musimy tutaj skraftować, to możemy sobie już ogólnie odhaczyć, bo to już mamy. Chociaż nie, silk, tego jeszcze nie mamy. Silkworm, nie wiem, co to jest jeszcze. Także mamy skraftować sobie jakąś beczkę, w której będziemy musieli zbierać kompost z liści. I ten kompost potem zamieni się nam na dirt. I tak właśnie będziemy otrzymywać więcej tutaj rzeczy, ale jestem też ciekawy, czy będziemy mogli to w jakiś sposób zmechanizować, żebyśmy nie musieli non-stop, wiecie, ciąć tyle drzew. Nie wiem.
Może będzie jakaś maszyna właśnie na saplingi, bo w tym momencie nie wiem. Czekajcie, co ja miałem... A, zbudować. Ja miałem zbudować sobie teraz... To miałem sobie zrobić. I właśnie zrobię sobie tą beczkę. O, która tak oto właśnie wygląda. Do której będę umieszczał właśnie sadzonki. Tutaj włożę może sobie te rzeczy, te książki póki co. Bo nie chcę zginąć. Czekajcie, tutaj sobie to. Tylko czekajcie, jak ja teraz tam się dostanę? Muszę jeszcze raz urąbać drzewo. Początkowe odcinki oczywiście będą nudne. Ja oczywiście będę potem sobie patrzył w ogóle, jak co tutaj można robić, żeby to urozmaicić w ogóle, żeby to nie było aż tak nudne dla was, chociaż dla mnie to się staje bardzo interesujące, ponieważ, jak wspomniałem, nie grałem na tych modach i chcę się dowiedzieć w końcu co i jak. No dobra, ja tutaj będę używał tej śmiesznej pałki. Jest! Mam. Mam pierwszy sapling. Tylko wiecie co? Chyba skraftuję sobie siekierkę. Skraftuję sobie siekierkę. Bo to jest trochę pracochłonne, jak i, nie wiem, marnotrawstwo czasu, że tak powiem. Póki co skraftujemy sobie siekierkę tą standardową. O. Patrzcie, od razu mam dwa. Zobaczcie, czekajcie. Ach, to właśnie mnie trochę irytuje. Podwójne EQ. To jest zdecydowanie za duże. Zobaczcie, od jednego sobie odłożę w razie co na zapas. A tutaj, w tej beczce, mogę kłaść i tworzyć nam kompost. Będę tworzył nam kompost. Dobra, to mi jeszcze będzie potrzebne. Będę kopał się tutaj do góry. O, nawet pokazuje, ile użyć to mam. Patrzcie tutaj na lewą stronę. Ten mod pokazuje mi, ile jeszcze użyć mam siekierki. To jeszcze mnie ciekawi, tu jakieś zablokowane sloty. Nie! Nie! Zrzuciłem sobie drzewo. Dobrze, że go jeszcze tutaj mam. Dobrze, że go tutaj mam. Co ja żem zrobił? Co ja żem zrobił? Nie wiem dlaczego, ale zrzuciłem. Muszę dostać się tutaj do góry. No i zanim już te wideo ogólnie obejrzycie, macie już wakacje. Właśnie nie wiem jeszcze, kiedy to udostępnię, ale jak udostępnię... Wow, shit! Oh, co ja tutaj robię? Nie chcę tutaj spaść od razu na początku odcinku.
No jestem ciekaw z was, czy jestem w ogóle ciekaw, czy w ogóle będziecie chcieli oglądać taki odcinek nie na modach. Przede wszystkim Skyblock na modach, który już praktycznie uwielbiam. Chcę zobaczyć, jak tutaj z niczego stworzyć jakiś zarąbisty świat, jakieś mechanizmy. Patrzcie, ile tutaj ale to jest epickie, zobaczcie. To naprawdę dużo daje. 5 sadzonek już mam. 6. Tylko że to szybko się też czerpie, jak to wiadomo, z drewna. Ciekawe, czy jeszcze da się takie coś zrobić z czegoś innego. O, jakieś małe lagi. 10 sadzonek. Ostro. Super drzewo mi urosło. Muszę tutaj... Jabłko. Właśnie to też jest jeden z większych problemów, jak ja widzę. Nie mamy jedzenia. Mam pierwsze jabłko. Nie wiem, czy na początku będę mógł ogólnie spadać na dół i się zabijać, że tak powiem. Czy będę mógł wracać tutaj na tą moją wysepkę. A tu co to za paski? Patrzcie, jak na to najeżdżam. Czekaj, trzymam shifta. Kurczę, to spadnie mi w przepaść, niestety. Dobra. Jak to wszystko zbuduję... Kurczę. Dobra, zrobię tak. Saplingów mam już nawet dosyć. Jedynie co mi pozostało, to chyba wykopać te drzewo. Siekiera mi nie będzie dawała chyba. Będę musiał po prostu rozwalić drzewo, aby ta korona drzew się rozpadła. Tam mam kolejny sapling. Trochę zmarnuję tutaj tego wszystkiego. Ale dobra. Chyba że pójdę tam i się rozbuduję. Tylko teraz chcę wam pokazać. Zobaczcie, mam tutaj więcej tych saplingów. Prawym przyciskiem myszy. No i tu mam już zapełnione, co powinno spowodować, że za niedługo będzie nam to zamieniało się w trawę i będziemy mieć więcej trawy, tak? A tymczasem, żeby może nie marnować tutaj, nie marnować tego. Merze, do czego ten stół jest? Nie wiem, chyba jakiś sfailowany stół zbudowałem. Żebym nie marnował tak po prostu, no, drzewa, które muszę tutaj umieścić. Będę tutaj budował sobie na początku z półpłytek, ponieważ wiecie, z półpłytek tutaj oszczędzimy trochę materiału. O, dammit, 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 dammit. Nie tak to miało być. Wiem, początki nudne, jeszcze mi spadło na dół, no. Co za fail. Czekajcie, ja tutaj rozbuduję, bo widzę, tutaj leci kolejny sapling, a wiem, że one mi będą potrzebne jak nie wiadomo czego. Masy po prostu, masy skończyło mi się to. No i tutaj widzicie, mamy pierwszy dirt! Mamy pierwszy dirt, który od razu chowam do skrzynki. Czekajcie, jeszcze tutaj mogę w sumie... Ile jeszcze mogę użyć?
Dobra. Jeszcze możemy mieć zaraz drugi. To jest zarąbiste. Zarąbiste po prostu. Wow, wow, wow. Dobra. Ja tutaj będę dalej ogarniał. Powiększę sobie trochę teren, bo jak tutaj widzicie, nic nie mogę innego robić póki co, tylko sadzić drzewa. No i ten. No po prostu robić teren, sadzić drzewa, zdobywać te itemki początkowe, bo też jeszcze nie wiem, jak ja tutaj zdobędę cobblestone, jak zdobędę i dalsze rzeczy. Póki co widzimy się może w kolejnym odcineczku, gdzie... Czekajcie, nie mogę tego wziąć. Dlaczego? Dlaczego nie mogę tego wziąć? A, bo to musiało dojrzeć. Dobra, widzicie, mamy dwa dirta. Mamy po prostu te itemki, które wyszły nam z niczego. My może widzimy się w kolejnym odcineczku. Kurczę, ten ogon dziwny. Nie wiem, dlaczego mam ten ogon. Widzimy się w kolejnym odcineczku, w którym rozbuduję może trochę miejscówy, bo po prostu nie będę wam pokazywał, jak kładę blok po bloku z drewna, tak? Chcę po prostu potem ogarnąć, jak zdobyć na przykład kolejne rzeczy. Nie wiem jeszcze, co mi tak naprawdę potrzebne. Przede wszystkim będę musiał się zająć jedzeniem, bo jedzenia tutaj nie mam, poza tymi jabłkami, które teraz zdobyłem. Mam nadzieję, że ten Skyblock jakiś, nie wiem, będzie sprawiał mi przyjemność, że wam będzie sprawiał przyjemność przy oglądaniu tego i odkrywaniu tych wszystkich rzeczy, które są tutaj możliwe do skraftowania, do zrobienia. Całkiem inny Skyblock niż ja znam, wiecie jak to jest, budowanie, budowanie. W sumie tutaj nad tym, no powiedzmy, to się też niczym innym nie różni, oprócz budowania. Ej, tutaj był sapling. Tutaj był sapling, gdzieś tutaj widziałem. Czekajcie, tą laskę muszę wziąć. Kruk, który się nazywa kruk, laska. Lol. Wiecie co? Zanim może ja tam wejdę. Dobra, dobra, nie chcę tutaj dalej zamulać. Ja tu sobie powiększę teren. Nie musicie na to patrzeć, bo wiecie, jak to się robi. Zrobimy większą powierzchnię i widzimy się w następnym odcineczku. Do zobaczenia, hejka!